Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na przepyszne mięsko. Będą to rolady wieprzowe z jajkiem gotowanym w środku. Więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Co będziemy potrzebować do tego przepisu? Oczywiście schab. Ja mam tu też pokrojony w kawałki, będziemy go rozbijać. Jego tutaj jest pięćset gramów, pięć takich kawałeczków, czyli pięć roladek nam wyjdzie. Do tego mamy szynkę wędzoną na surowo. E, możecie ją dostać w każdym sklepie. Cieniutkie plasterki pokrojone. Do tego oczywiście mm, musztarda. Musztarda stołowa, możecie dodać e, musztardę Dijon, czy też e, e, inną, którą lubicie. Pieprz, sól do smaku. E, oczywiście będziemy potrzebować takie albo wykałaczki, albo takie specjalne szpilki do spięcia tych, e, tych rolad i pięć ugotowanych jajek na twardo. Musimy sobie rozbić kotlety na bardzo cienki plaster. I tak każdy jeden pojedynczo odkładamy. Gdy już mamy kotlety rozbite, biorę sobie jeden, jedną taką sztukę. Solimy, pieprzymy. Na to teraz tak łyżeczkę musztardy rozsmaruję po całej powierzchni. Musimy sobie włożyć plaster szynki w ten sposób. Wkładamy jajko. No i zawijamy tak jak roladę. Te roladki są naprawdę przepyszne jako danie obiadowe, ale także możemy sobie zrobić taką roladę i po prostu kroić jako wędlinkę, czy też jako takie grubsze koreczki, na zimno podawać. Jest naprawdę przepyszne. Starajmy się tak sobie tu naciągnąć. No i zamykamy szpilką.
O, w ten sposób. No i tak musimy sobie przygotować wszystkie roladki. Także solimy, pieprzymy, do tego musztarda. Możecie sobie pikantną dać musztardę, jaką tam lubicie. Ja lubię dosyć taką łagodną, dlatego wziąłem sobie stołową. Na to idzie szynka. Szynka oczywiście, lub możecie dodać tutaj boczek wędzony, chociaż ja zawsze robię tutaj sobie z szynką. No i zawijamy dosyć ciasno i zamykamy szpilką. Starajmy sobie tak sobie te brzegi, bo one tutaj są puste, tak sobie je ścisnąć i zamknąć razem. O, w ten sposób. Na patelni włożyłam sobie łyżkę smalcu. Możecie sobie smażyć na oleju, czy tam na czymkolwiek chcecie. Włączam grzanie. Czekam, aż się dobrze rozpuści tłuszcz. Tłuszcz mamy porządnie rozpuszczony. Także wkładamy częścią, którą żeśmy spinali, do dołu. I przykrywam taką specjalną pokrywką, aby nie pryskało, ale tak, żeby nie wytworzył się proces duszenia. Także ona jest tutaj z takim sitkiem. Musimy najpierw sobie to wszystko podsmażyć z każdej strony. Teraz możecie to przewrócić się na drugą stronę. Można także podsypać sobie odrobiną mielonej papryki w proszku. Niekoniecznie, ale ja zazwyczaj tak robię. Wszystkie składniki i proporcje będziecie mieli w opisie na dole jak zwykle pod filmikiem. Także sprawdzajcie tam. No i czekamy, aż nam się z każdej strony na wolnym ogniu podpieką te roladki. Wtedy będziemy podlewać i dusić je.
Roladki już się pięknie nam zrumieniły. Teraz podleję odrobinę wodą. Tak do połowy tych roladek, aby tak się zanurzyły odrobinkę w tym sosiku. No i będziemy dusić tak z dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, nie dłużej. To jest bardzo młody schabik, także on szybko się zrobi, a w środku jest ugotowane jajko, także tutaj niewiele potrzeba. Dusimy i wtedy możemy albo odstawić te roladki, tak jak wspomniałam wcześniej, i je kroić na zimno na kanapki lub też pod galaretę przygotować sobie taki schabik. Ale także można podać jako danie obiadowe na ciepło. Wtedy możemy zrobić sobie z tego wywaru przepyszny pieczeniowy sosik. Tylko podprawiamy sobie mąką, odrobinę śmietany i jest naprawdę wyśmienity. Z pyzami lub też z kopytkami smakuje przepysznie. Pokażę Wam tak na szybko, jak zrobić sos. Z tych roladek wyszło nam troszeczkę takiego fajnego sosiku. Teraz go troszeczkę odparuję. Dodam łyżkę półtorej mąki i zrobimy tak zwaną zasmażkę. Troszeczkę sobie podsmażymy, tak żeby straciła surowość. Teraz wyszła nam taka klucha, ale no to będzie przepiękny sosik. Do tego dolewamy zimny, zimnej wody i musimy sobie to wszystko ładnie rozprowadzić, aby nie było grudek. No już nam się sosik fajnie rozprowadził, czyli te grudki z, z mąki. Jeżeli Wam przeszkadza, bo ja mam tutaj kawałki mięsa jeszcze, jeżeli to Wam przeszkadza, możecie oczywiście sobie to przecedzić, jak będziecie chcieli mieć taki aksamitny e, sosik. No i do tego, jeżeli nam się zagotuje, dodajemy śmietankę kremówkę lub też do sosu specjalną taką macie w Polsce. Odrobinę, żeby tak do smaku i zabielić ten sosik. No i teraz czekamy, aż nam się zagotuje, odrobinę zgęstnieje i mamy przepyszny sos do pyz, czy też klusek śląskich, kopytek. My mówimy w Wielkopolsce kopytka. To jest na takiej samej zasadzie jak kluska śląska, tylko inna forma.
Lub z ziemniakami zwykłymi puree, jak lubicie. Naprawdę przepyszny jest ten sosik. Ja sobie pozwolę spróbować, czy jest dosyć słony. Odrobinę posolę, ale już nie pieprzymy, bo jest dosyć ciepierny. No i mam przepiękny sosik. Wyłączam grzanie i możemy podawać. Mam nadzieję, że ten przepis spodoba Wam się, wypróbujecie go, a ja tym przepysznym akcentem żegnam się z Wami. Widzimy się w kolejnych filmikach. Oczywiście pokażę Wam w przekroju, jak wygląda ta roladka. Tak natomiast prezentują się już upieczone roladki. Wyglądają przepięknie. Wezmę sobie teraz jedną i przekroimy. Tak, moi drodzy, wyglądają w środku. Mam nadzieję, że ten przepis, tak jak wspomniałam Wam, spodoba Wam się, wypróbujecie go. Dajcie koniecznie znać, czy Wam smakowało, a ja Was zapraszam do przeróżnych moich filmików, abyście korzystali, próbowali. A my widzimy się w kolejnych przepisach. Do zobaczenia. Pa!